Będę śpiewał głośno, bo stół by się chował. Jakie ładne dzieci są, pieron majstrował. Podejdę do Krzysia, ładnie by nam grały. Chciałbym ja zobaczyć te twoje migdały. Niech moje śpiewanie nigdy nie zaginie. Niech wam życie słodko jak ten tort upłynie. Do pana podejdę, takie będą gratki, bo pan był sołtysem i zbierał podatki. Będę śpiewał głośno, takie będą skory. Powiedz, chłopie, czemuś przewybory.